Cześć, przedstaw nam się.
Cześć, nazywam się Agata Włodarczyk. W MDDP kieruję zespołem wdrożeń w zakresie kadr i płac. Kieruję małym zespołem dwuosobowym, z którym realizujemy wdrożenia naszych klientów wewnętrznie. Tak naprawdę wdrożenia to jest mój konik, uwielbiam taką robotę. Wdrożeniami zajmuję się już ładnych kilka lat i wiem, że chciałabym już zawsze się tym zajmować.
Jakie branże najczęściej obsługujesz i jakie typy klientów trafiają pod Twoją opiekę?
Tak naprawdę wszyscy klienci, których obsługujemy kadrowo-płacowo w MDDP, najpierw przechodzą przez ręce moje i mojego zespołu. Czyli tak naprawdę tutaj kategoryzacja per branża nie jest najważniejsza, tak? Ostatnie wdrożenia, jakie realizowałam, były na przykład w branży usługowej, IT, branża kosmetyczna, natomiast tych branż jest naprawdę dużo.
Jakie są najważniejsze usługi, które oferujesz swoim klientom?
Myślę, że usługi, które oferuję, możemy podzielić na takie dwie kategorie, czyli pierwsze kompleksowe usługi wdrożeniowe, gdzie analizuję procesy biznesowe u klienta, migruję dane na nasze systemy, przenoszę te przeanalizowane procesy tutaj na systemy MDDP, naliczam wynagrodzenia i tak już wdrożonego klienta przekazuję do obsługi bieżącej zespołów, którymi zarządza Kinga Miszyn. Natomiast druga część to są tak zwane usługi rozwojowe, czyli jeśli klient jakiś czas już z nami pracuje, ma potrzebę na przykład uruchomienia pulpitów pracowniczych albo chciałby zintegrować system kadrowo-płacowy z innymi systemami, które funkcjonują w organizacji, no to to jest ta druga część usług, które świadczy na co dzień.
Jaki projekt był dla Ciebie najciekawszym wyzwaniem?
Tak naprawdę każdy projekt wdrożeniowy jest dla mnie wyzwaniem, ale wyzwaniem w innej kategorii, bo wyzwaniem będzie dla mnie zarówno wdrożenie bardzo dużego klienta, gdzie poza podstawowymi usługami kadrowo-płacowymi wdrażam na przykład pulpity pracownicze, skomplikowane raporty korporacyjne, czy też integrację z innymi systemami, ale wyzwaniem są dla mnie również projekty, gdzie bardzo trudne jest pozyskanie danych, czas nas goni albo mnogość projektów prowadzonych w tym samym czasie. Także myślę, że jakby specyfika pracy wdrożeń jest taka, że jest to jedno wielkie wyzwanie.
Jakie korzyści mogą odnieść firmy, które zdecydują się na współpracę z Tobą?
Myślę, że korzyścią ze współpracy ze mną jest przede wszystkim takie połączenie moich umiejętności, czyli zarówno mam wiedzę merytoryczną na temat kadr i płac, doskonale znam system kadrowo-płacowy, na którym prowadzimy naliczenia też od strony technicznej, ale też pojęcia IT nie są mi obce, tak, czyli mam takie połączenie umiejętności merytorycznych z technicznymi. Dzięki temu mogę tak całościowo spojrzeć na procesy biznesowe prowadzone u klienta. Jeśli potrzebują Państwo wsparcia w zakresie kadr i płac lub integracji z systemami, proszę kontaktować się bezpośrednio ze mną.
Dziękuję pięknie.
Dziękuję.